Witam Was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj zagramy sobie na Hide and Seek Extreme i pobawimy się w chowanego. Tutaj jak widzicie to jest ten IT, to jest szukający. Po prostu trzeba znaleźć innych graczy, którzy są pochowani na mapie. I runda się kończy za 6 sekund, więc zaraz się pobawimy. Mam nadzieję, że będę tym, który się chowa, a nie szukającym na początek. Czyli tutaj widzimy, ile graczy znalazł i tak dalej. I zaraz się okaże, na której mapie gramy. Jak widzicie, tutaj jest trochę map do wyboru, teraz jest losowanie i zaraz zaczniemy zabawę w kuchni. W kuchni zaczynamy zabawę i teraz losuję szukającego. Mam nadzieję, że to nie będę ja, ja już przeleciałem. I mam nadzieję, że okej, dobra, czyli ja się chowam, więc mam nadzieję, że mnie nie znajdzie i że fajnie się przy tym wspólnie pobawimy. Dobra, czyli wystarczy teraz. Ok, czyli tu jest szukający, on jest zamrożony. Mam 50 sekund, żeby się schować gdzieś. I żeby się gdzieś schować, to musiałbym... Gdzie by tu iść? Tu jest jakiś pieniążek. Co ten pieniążek by mi dał? Aha, okej, czyli mam jednego kredyta. Za kredyty mogę sobie kupować jakieś tam taunty i tak dalej. Ogólnie każdy ucieka sobie gdzieś jak najdalej od niego. I chyba ja zrobię tak samo, chociaż tu widzę, że nie ma za bardzo gdzie jakoś tak się schować. Aha, czyli można tauntować. Dobra. Czyli po prostu jak ktoś jest gdzieś, nie wiem, blisko, to wtedy tauntujemy, żeby miał jakoś tam łatwiej, żeby nas znaleźć. No, taka troszeczkę prymitywna tutaj kryjóweczka, bo za nogą od chyba jakiegoś, nie od stołu, tylko od jakiejś tam komody, szafki czy czegoś innego. No ale zobaczymy. Tutaj chyba jest odległość, gdzie jest szukający od nas. I jak widzę, no oddala się. Jest 4 minutki, żeby nas znalazł. No i dobra. Tutaj mogę chyba... Aha, czyli tutaj mogę sobie sprawdzać, gdzie on jest, więc nie muszę ślęczyć tutaj i patrzeć tylko w jedno miejsce, tylko mogę sobie patrzeć, w którym miejscu on dokładnie jest. No i dobra. No i tu jak widzicie już znalazł kogoś, więc ta osoba, która została znaleziona, pada i czeka po prostu aż wszyscy zostaną znalezieni, albo skończy się czas. Dobra, widzę, że on idzie gdzieś tam w moją stronę, więc ja też spróbuję sobie tutaj gdzieś dookoła biegać, chociaż on też będzie pewnie widział to. Gościu, idź stąd.
Dobra, widzę, że on biegnie tutaj w moją stronę. Tylko teraz tak, ciekawe, czy mnie widział. Widział mnie. Widział. Widział, ale sobie co, odpuści. Stoi teraz nad nim. <laughs> Dobra, znalazł mnie. No. Zrobił mnie tutaj. Tylko czemu on tak stoi tutaj przy tym? Czy on dostaje jeszcze jakieś kredyty za to, czy nie? Dobra. On sobie teraz szuka. No, a żeby tutaj nie przeciągać, to po prostu włączę nagrywanie, jak będzie kolejna runda. Nowa runda wystartowała, teraz jesteśmy w workshopie. Bye bye. Dobra, tutaj sobie zbierzemy te pieniążki. I teraz tak, gdzie ja bym mógł się schować tak na szybko? Tak na szybko to nawet nie ma gdzie. Nie widzę tutaj takiego miejsca. No, mapy są takie jakby dosyć małe, ale ogólnie wydaje mi się, że wystarczające też. Tam na górę, tam się gdzieś próbują dostać. Ja myślę, że no chociaż gdybym na początku tam wszedł na górę, to może i gdzieś tam bym sobie mi się udało wejść. Widzę, że jeszcze tam niżej mogę zejść, ale nie będę tam schodził. Tutaj gdzieś... To nie, no w pudełku nie, bo mnie tam za bardzo za łatwo mnie znajdzie. Natomiast, no dobra, gdzieś tutaj mogę się schować, tak jakby. No już teraz nie mam czasu. No tak jak widzicie, to nie ma jakichś takich bardzo trudnych miejscówek, żeby się gdzieś pochować. Aczkolwiek niektórzy też sobie wymyślają takie miejsca, żeby akurat można było się schować w takim miejscu, że i tak nie znajdą, tak jak na przykład na tej kuchni. Tam się pochowali w taki sposób, że tylko ten, który szukał, znalazł tylko trzech graczy. Dobra, dobra, bo on tu idzie, a ja się tutaj rozgadałem. Widział mnie. Chodzi tutaj, ale on mnie chyba nie widzi. Dobra, widział mnie, widział mnie. Teraz uciekamy. Ale pomyślałem, że tamtego sobie przycupnę. Dobra, dorwał mnie. Oni chyba szybciej chodzą, tak żeby nie można było właśnie za bardzo uciekać. No i okej, no. Znowu widzimy się w następnej rozgrywce. Dobra, jestem znowu tutaj na workshopie i znajdę sobie teraz jakąś lepszą miejscóweczkę.
Ten, co on tam rozrzuca coś. Tutaj się mogę wspinać? Nie, to jak ja mam tam na górę sobie wejść? Dobra, nie będę na razie kombinował. Z tego mogę podskoczyć? Nie, no to w zasadzie troszeczkę bez sensu. Aha, tutaj mogę podskoczyć sobie. I tutaj jak sobie podskoczę, no tylko jeszcze trzeba trafić odpowiednio. Dobra, trzeba było po prostu wyżej skoczyć. No, spróbuję się tam dostać na ten. Tylko coś nie mogę. Nie mogę się tam dostać w ogóle. No już prawie byłem, prawie byłem. Prawie byłem. Dobra, nie będę kombinował. Ten już idzie szukać, więc on ich tam zobaczy sobie. No ja mam nadzieję, się ukryje gdzieś w pobliżu. Aczkolwiek zobaczę sobie, gdzie on chodzi. On jeszcze może jakoś szybciej biegać, ale widzę, że on już tutaj idzie. I w momencie, kiedy on sobie tam skacze, ja sobie tutaj zejdę na dół. I prawdopodobnie on mnie nawet nie widział. Aczkolwiek gdzie on jest? Dobra, on jest tutaj. On jest tutaj. Tam właśnie miałem iść za te kartony. No, ale za te kartony już nie pójdę. Skiram się teraz tutaj. I w zasadzie to nie był głupi pomysł. Nie był głupi pomysł, bo mnie nie znalazł. Tamtych poznajdywał. Nawet bardzo szybko bym powiedział. No i chyba może mi się uda w tym momencie. W tej rundzie, żeby po prostu przeżyć. Aha, to tutaj jeszcze taka kryjóweczka jest niewielka. Tu widzę, że ktoś na dole, czyli pod schodami też się można chować. To o tym nawet nie wiedziałem. No, a ja sobie stoję tutaj za tym. No i on mnie, no raczej nie powinien mnie znaleźć, tak? Zobaczymy jeszcze, czy on tu drugi raz podejdzie. Ale jak na razie on jest tutaj w tym kanale. I chyba nie zamierza wracać tam, bo tam nikogo nie znalazł. Mam nadzieję, że on sobie tutaj teraz poszuka przez te 2 minuty, a mi się uda przeżyć po prostu. Jeszcze raz sobie tutaj zaglądnę, czy przypadkiem ktoś tutaj nie wszedł drugi raz. Ale jak tak patrzę stąd, to mnie tam nawet nie widać. Ja jestem w tym miejscu. On teraz idzie tutaj, w tą stronę. Nie, teraz idzie chyba sobie sprawdzić drugi. No jestem tam tak prawie, że idealnie schowany, więc jeśli on tam nie podejdzie, no to on też mnie nie zauważy stąd. <clears throat> Jestem ciekaw, gdzie jest reszta graczy pochowanych.
A, okej. Dobra, tutaj widzę. Oni są mniej więcej przy tej szafce tam, skaczą. Dobra, on teraz idzie, więc on będzie gdzieś w pobliżu mnie chyba. Tylko czy on sam ich nie widział? Nie, idzie tam do nich. Idzie do nich, a ja też muszę uważać, muszę zerkać sobie na niego, w którą stronę on zmierza. On zmierza w tamtą stronę. Dobra, to ja się pakuję na szybkości tutaj, tak żeby mnie nie zobaczył. Dobra, spójrzmy sobie na niego. On jest na górze. Tutaj szuka tych innych. Dobra, mnie stamtąd już może zobaczyć, więc ja sobie przechodzę tutaj za róg. Chłopie, tylko nie idź tutaj w moją stronę. Oszczędź mnie. Dobra, on mnie dalej nie widzi, on dalej nie wie, gdzie ja jestem. Zostało 35 sekund. Czy ja ten czat mogę wyłączyć tutaj, bo on mi nie jest potrzebny. Tylko mi trochę zasłania tutaj jednak. Ale chyba nie mogę wyłączyć. Dobra, 22 sekundy. On sobie tutaj chodzi po mapie, więc on mnie nie znajdzie. Więc moja gra jest wygrana na tą rundę. Czyli mam w zasadzie jedną wygraną na dwie przegrane. Jak na początek to uważam, że to jest dobry wynik. No bo w sumie no nie ma tutaj, tak jak już mówiłem, nie ma za bardzo tutaj miejscówek, żeby się gdzieś tutaj pochować. Aha, czyli za przeżycie dostałem po prostu 10 kredytów. Okej, i tu są wyświetleni ci, którzy przeżyli. I losujemy następną mapę, w którą będziemy grać. Znowu kuchnia. Znowu kuchnia, więc dobra, zagramy sobie znowu kuchnię. Mam nadzieję, że chociaż w tej grze będę miał możliwość szukania, dlatego że no też chciałbym pokazać wam od tej strony, jak to jest, jeśli się szuka. Zaraz zobaczymy, no jednak nie, znowu się chowam, więc znowu postaram się tak schować, żeby mnie nikt nie znalazł. Podobno najprostsze kryjówki są zawsze najlepsze, więc zaraz to zobaczymy. Mógłbym się schować gdzieś mniej więcej w tym piekarniku czy coś, ale może tam w kwiatku albo na tej półce się schowam. Trochę mało czasu mam. 36 sekund, ale wydaje mi się, że spokojnie zdążę. Chyba tak. Nie wiem do końca, jak na te półki się tam skacze. Mam problem z tym, żeby to skoczyć. Aha, czyli muszę na krzesło. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No, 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 do góry.
O, dobra, udało mi się. Mam 8 sekund, żeby się schować. Schowam się w tym kwiatku, tylko jeszcze sobie te kredyty pozbieram. Dobra. Ok, czyli wylądowałem na górze, bo to jest jakiś teleport. Nie do końca wiem, skąd on wychodzi. Dobra, stamtąd zleciał. Stamtąd zleciał i on jest tam. Nie wiem, czy on mnie widział, ale tu widzę, że już zauważył sobie jednego gracza. Mnie stamtąd nie widać, chyba żeby wszedł wyżej. Aczkolwiek nie wiem, czy on to zrobi, ale posiedzę sobie na razie tutaj, zobaczę też, w których momentach on chodzi. Czyli robię po prostu tak jak poprzednio, chociaż tam nie mam za bardzo gdzie uciec, czyli jak wejdzie na ten teleport, w którym ja siedzę, no to już po prostu mnie znajdzie. Widzę, że biega tam jakiś gracz, nie wiem, czemu on akurat do niego nie chce podejść. No, chociaż ma go jak na widelcu. Nie wiem, co on kombinuje, być może nawet sam nie ogarnia za bardzo tej gry. Może jest pierwszy raz. Też chyba za bardzo nie wie, jak tam skoczyć. No bo tutaj sobie wszyscy biegają tam na mapie. A tutaj jest. No i on tak po prostu sprzedaje tutaj, że w tym miejscu jesteśmy. A to w zasadzie wydaje mi się, że będzie to taka easy gierka, no bo on tutaj widzę, że aż tak bardzo nawet nie szuka. No dobra, no to ja może sobie tutaj zobaczę, pobiegam po mapie. Znaczy no po mapie sobie nie pobiegam, ale zobaczę sobie tutaj z góry, jak to mniej więcej wygląda. Dobra, czyli ogólnie jak widzę, że jak są teleporty, no to tam jakiemuś początkującemu graczowi, tak jak mi, to może być ciężko z tym, no bo na przykład no nie wiedziałem, że z kwiatka można przyjść tutaj, więc jakoś tam bym kombinował. Ale czekajcie, gdzie on jest? On sobie dalej próbuje. Aha, czyli on jest tutaj. Czyli jak będzie szedł do tego kwiatka, ja spróbuję sobie zejść półeczkę niżej. I to chyba będzie taki najodpowiedniejszy moment. Coś mnie tutaj blokuje. Tutaj coś powinno być i albo się nie załadowało, albo nie jest oskryptowane. No dobra, no sobie tutaj próbuję dalej. Minuta 40 została. Czyli będzie próbował, nie, nie będzie próbował tutaj wskoczyć. Pójdzie sobie chyba od razu na półkę, albo tutaj między nimi będzie chodził, będzie biegał. Nie wiem, chyba za bardzo nie wie, jak się tam dostać na górę, tam gdzie ja jestem. Tam gdzie ja jestem i jest ten koleś tutaj ze mną. Widzę, że on sobie biega, znalazł tylko jednego gracza. I na tym poprzestał, więc nie wiem, czy on sobie już odpuścił, czy on po prostu no, za bardzo nie wie, na czym ten tryb polega. Ale według mnie no, powinien starać się kogoś znaleźć. Dobra, tutaj kogoś widzi, więc może i kogoś tutaj trafi teraz.
Nie, no też sobie odpuścił totalnie, a przecież widział go. Nie, mi się wydaje, że on po prostu nie wie, o co chodzi w tym trybie. I no być może też jest pierwszy raz. Nie, no bo tam ewidentnie ktoś stał na tej szafce, no to nawet jeśli można by było pomyśleć, że a, ktoś tam tuje, ja myślałem, że komuś, nie wiem, w brzuchu burczy czy coś. Dobra, czyli on jest jeszcze, no na szafce widzę, że są. To też za bardzo nie wie chyba, jak się tam dostać. Dobra, zostało 12 sekund, więc... Aha, tutaj spokojnie sobie mogę przejść na te niższe półki. Więc wystarczy tak jakby odpowiednio spaść tutaj. Ale no tak jak widać, no znalazł tylko dwóch graczy. Ja też dostałem 10 kredytów za to. No i to w zasadzie by było na tyle. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że subskrybujesz kanał i zostawisz łapkę w górę, no bo to też w sumie motywuje do dalszego działania. Na razie.